Witamy wszystkich pasjonatów naturalnych technologii budownictwa, a także tych, którzy po prostu kochają żyć w zgodzie z przyrodą. Mamy nadzieję, że możemy się za takich uważać. Od ładnych 10 lat mieszkamy już w idealnym, jak sądzimy, otoczeniu. A od zdjęcia, które widzieliście przed chwilą, wszystko się zaczęło. To zdjęcie naszego domu. Oczywiście jest już teraz otynkowany, piękny, zamieszkały przez 4 osoby i całą masę kotów. Wszyscy czujemy się w nim genialnie. I mam nadzieję, że nie żałujemy chyba tej decyzji, że zdecydowaliśmy się na technikę strawbale.
Nie.
<laughs> Ja też nie żałuję. Przedstawiam Państwu mojego męża Wojciecha.
A ja moją osobistą żonę Patrycję. Patrycja w fundacji zajmuje się częścią przyrodniczo-turystyczną.
A Wojciech oczywiście naturalnymi technologiami budownictwa z naciskiem na tynki naturalne, których jest absolutnym, zagorzałym wspieraczem.
Zwolennikiem.
O, tak będzie lepiej brzmiało. W 2012 roku postanowiliśmy na rzecz naszych coraz szerzej zakrojonych działań założyć Fundację Inicjatyw Naturalnych.
Fundacja Centrum Inicjatyw Naturalnych ma na celu wspierać wszystkie zadania i inicjatywy bliskie naturalnemu rozwojowi człowieka.
W kolejnych odsłonach zobaczycie Państwo, czym konkretnie się zajmujemy.
Zapraszamy do pokazu zdjęć.
W tej chwili staramy się, aby na naszych warsztatach stacjonarnych albo w siedzibie w Poznaniu, albo przy naszym domu w Łoskoniu Starym, 35 km na północ od Poznania, pojawiało się jak najwięcej zwolenników, amatorów i zawodowców, którzy chcieliby albo nabyć, albo poszerzyć swoją wiedzę z zakresu tynków naturalnych.
Warsztaty nazwałem Z gliną w tle i dotyczą tynkowania gliną każdej praktycznie ściany. Uczę na nich po kolei, jak przygotować podłoże, jak przygotować glinę z wykopu do tego, żeby była przydatna do tynkowania, jak tynkować mieszanką stworzoną w oparciu o proszek gliniany i jakie są na polskim rynku dostępne już gotowe mieszanki tynkarskie. Następnie na warsztatach uczę, pokazuję, w jaki sposób posługiwać się narzędziami. Kielnie, pace, łaty.
A na końcu uczę również tego, w jaki sposób osiągnąć różnego rodzaju efekty końcowe na tynkach, relify, czy też sgraffito, czy też powierzchnię tynku glinianego, która jest faktury ludzkiej skóry, bardzo cenioną wśród inwestorów.
Cieszymy się, że warsztaty cieszą się uznaniem i że wyjeżdżacie z nich zadowoleni. Myślę, że jesteśmy bardzo szczęśliwi, że z większością z Was utrzymujemy później stały kontakt. Bardzo lubimy podróżować, dlatego cieszymy się, kiedy wysyłacie nam zaproszenia, abyśmy przybyli do Waszych domów położonych w różnych częściach Polski i tam na miejscu przeprowadzili warsztaty, ucząc Was, jak położyć tynki naturalne w Waszych domach.
Wyjazd najdalszy to było Podlasie, potem Warmia i Mazury, potem województwo lubuskie i różne zakątki województwa wielkopolskiego. Na takich warsztatach, w zależności od potrzeb, od 4 do 8 ludzi dowiaduje się, jak pracować na przez nich wybranych ścianach, jak pracować na przez nich ukopanej czy dostarczonej glinie, jak wykorzystywać piasek, który jest w okolicy z wykopu czy z pozostałości tak zwanych wcześniej przywiezionych i wykorzystywanych na budowie. Pokazuję na warsztatach, w jaki sposób przyrządzić najlepszą możliwą zaprawę tynkarską glinianą, w jaki sposób przygotować podłoże, jak położyć, jak wykończyć powierzchnię końcową tynku, czyli gładzie, jakich użyć narzędzi i w jaki sposób to wszystko ogarnąć organizacyjnie.
Takie warsztaty z reguły trwają mniej więcej dzień, ale częściej przyjeżdżamy do Was na 2 dni.
Zatem, jeżeli nie jest Wam dane przyjechać z różnych powodów na warsztaty stacjonarne do Poznania czy Łaskonia Starego, wystarczy, że napiszecie, umówimy się na spotkanie i przyjedziemy do Was w najdalszy zakątek Polski. Specjalną edycją warsztatów tynkowania gliną wyjazdową jest to, że również zgłaszają się do nas ekipy budowlane, czyli ekipy tynkarskie, które z założenia zajmują się innymi tynkami typu cementowo-wapienne czy gipsowe, a mają już powoli coraz więcej, mamy nadzieję, coraz więcej zleceń na tynki gliniane. I dlatego takie warsztaty na budowie dla tynkarzy już doświadczonych również jestem w stanie przeprowadzić.
Naturalną koleją rzeczy był fakt, że część naszych działań przenieśliśmy do internetu. Ponieważ było wiele zapytań o kurs tynkowania naturalnego, spora część z Was nie była w stanie do nas dotrzeć. Nie mogliście nas też zaprosić do siebie, ponieważ macie dopiero w planach zakupienie stosownego siedliska czy budowę domu. Dlatego Wojciech, wychodząc naprzeciw tym oczekiwaniom i zapotrzebowaniu, stworzył pierwszy w Polsce kurs tynkowania online.
Kurs online tynkowania gliną nazwałem w skrócie Tynks, tynki gliniane na każdą ścianę. Ma 5 modułów. Pierwszy to przygotowanie mieszanki tynkarskiej z ukopanej gliny, którą można wykopać spod fundamentów czy dostać ją z cegielni. Drugi moduł to przygotowanie mieszanki ze sproszkowanej gliny, którą najczęściej inwestorzy zakupują i ja już zastaję ją na placu budowy. Trzeci i najkrótszy moduł to moduł o tym, jak pracować z gotowymi mieszankami tynkarskimi, ponieważ takie już są dostępne na polskim rynku. W czwartym module pokazuję to, w jaki sposób używać różnorodnych narzędzi tynkarskich. A w piątym pokazuję na przykładach to, w jaki sposób przygotować praktycznie każde podłoże, jakie występuje w naszym budownictwie, od konwencjonalnej czerwonej i białej cegły po kostki słomy. Dobra. Dlaczego mówię, że pokazuję to w kursie online? Ponieważ jest to 18 tematów i ponad 100 filmów wideo, które w praktyczny sposób, po raz kolejny powiem, pokazują, <laughs> jak te ręce przy okazji tynkowania, jak mają się zamienić w Państwa ręce, w Wasze ręce, które będą potem mogły same już tynkować.
Jak już powiedzieliśmy, bardzo lubimy podróżować, więc
Więc podczas tych podróży zainspirowani zostaliśmy ciekawymi budynkami obrośniętymi bluszczem, spod których czasami wychodziły brązowe mury. Po zatrzymaniu się i przyjrzeniu się dokładnym okazywało się, że bardzo często były tam domy z gliny. Glinobitki, z gliny ubijanej, z cegły glinianej niewypalanej i domy szachulcowe. Od w zasadzie Tatr po Hel, od Odry po Bug, tych domów są setki, rzekłbym nawet tysiące. I z tego narodziła się moja nowa pasja, czyli zamiłowanie do historycznego budownictwa glinianego, bo glina jest najbardziej dostępnym, najbardziej rozpowszechnionym i najstarszym materiałem budowlanym dostępnym człowiekowi. Nie tylko w Polsce, ale i na wszystkich 6 kontynentach zamieszkałych przez człowieka.
Na razie skupiliśmy się na Wielkopolsce i efektem tych prac jest...
Książka. Książka w twardej oprawie, 86 stron, na kredowym papierze pod tytułem Gliniane zabytki Wielkopolski. Zgodnie z tym, co mówiliśmy wcześniej, Patrycja w fundacji zajmuje się edukacją ekologiczną, przyrodniczą, podróżami i w związku z tym
I w związku z tym bardzo chętnie wizytujemy u nas dzieci, które przyjeżdżają w wieku mniej więcej od już pierwszej klasy szkoły podstawowej do klasy szóstej. Zdarzają się jednak i młodsze, przedszkolaki, a coraz częściej mamy też zapytania od dobrze zorganizowanych grup osób dorosłych, całych rodzin czy po prostu grup przyjaciół, które chcą przeżyć u nas przygodę pod tytułem Zew Przygody.
Zew przygody.
Na czym to polega? Przede wszystkim spędzacie u nas około 5 dojrzałych godzin, podczas których poznajecie oczywiście ideę budowania naturalnego domu, uczestniczycie w takich mikrowarsztatach budowania z kostek słomy. Najwspanialszym chyba, najsilniejszym takim odzewem cieszy się, o dziwo, potężny, konkretny spacer po lesie, w którym poukrywałam mniej więcej około 16 zadań do wykonania. I wtedy nawet najmniejsze dzieci, które nigdy nie chadzały na tak długie spacery, bez problemu biegną przez las, a dobiegają na metę jako pierwsze, szczęśliwe, ubrudzone i zachwycone. Nie muszę dodawać, że żadne z tych dzieci nie dotyka przez całe 5 godzin spotkania z nami komórki. Po prostu zachowują się, jakby trafiły do innego świata, do raju. Oferujemy też taki seans ptasiej muzykoterapii mojego autorstwa i przede wszystkim dzieci mają spotkanie z osobami, które prowadzą wspaniałą stadninę i mówią im, na czym polega hipoterapia. Każde z dzieci może dosiąść konia, może przebywać w jego obecności i posłuchać niesamowitej gawędy, ponieważ właściciele stadniny to są naprawdę ludzie z sercem, nie tylko do koni, ale w ogóle do całego świata przyrody. Na okres Bożego Narodzenia wymyśliliśmy natomiast inne warsztaty. Budujemy szopkę bożonarodzeniową. Wojtek zrobił świetne moduły strawbalowe i w związku z tym dzieciaki mogą pod jego okiem bezpiecznie zbudować szopkę. Przy okazji rozmawiamy o zwyczajach bożonarodzeniowych, jak się okazuje, mocno w świadomości niektórych dzieci zakurzonych, więc to, co nam by się wydawało takie oczywiste, dzisiaj już nie jest i trzeba o tym przypomnieć. Dlatego cieszymy się, że możemy być takimi moderatorami tradycji.
Okazało się, że doskonałymi odbiorcami naszej pasji, naszych zamiłowań są goście wizytujący rozmaite festyny w skansenach.
Podczas ostatniej wizyty w skansenie, podczas niedzieli w skansenie, udało nam się pokazać, w jaki sposób kiedyś budowano ze strychu, w jaki sposób wygląda mocowanie strychuły w domu szachulcowym, jak wygląda oryginalna, prawie 200-letnia strychuła. Pokazaliśmy, jak wygląda bryła gliny, która jest wydobyta, potem jak wygląda jej przetwarzanie po to, żeby stworzyć tynk gliniany z gliny z wykopu. A na samym końcu taka ciekawostka i wisienka na torcie, japońska technika tworzenia świecących kul błotnych z gliny nazywanych dorodango.
A powiedz, Wojtku, jaką teraz dostaliśmy propozycję?
Propozycję dostaliśmy taką, żeby spróbować odtworzyć technikę gliny ubijanej. I będziemy to robić.
W efekcie naszych podróży po Polsce, kiedy szukaliśmy prawie że z lupą każdego kolejnego obiektu glinianego na naszej trasie, zrodził się w głowie Wojtka pewien pomysł.
Hashtag Polska Gliniana. Czyli każdy dom, który zobaczycie na swojej drodze, czy to jadąc rowerem, czy pieszo, czy pociągiem, czy samochodem, zatrzymajcie się, zróbcie zdjęcie, wejdźcie na profil Facebook / Polska Gliniana i zamieśćcie tą fotografię. Ideą tej strony internetowej,
Grupy.
tej grupy jest to, żeby znaleźć budynki stworzone przed 1999 rokiem, które zostały zbudowane w technice wykorzystującej glinę. Od tynków glinianych na drewnianych dworach, przez glinobitki, duże stodoły z gliny ubijanej, przez szachulce, do innych konstrukcji, może na przykład konstrukcji drewnianych w skansenach, w których my wszystkich jeszcze przecież nie byliśmy, gdzie podłoga jest na przykład ubita z gliny.
Poczuj się tropicielem i odkrywcą.
Hashtag Polska Gliniana.
Część z naszych działań to działalność społeczna. W związku z powyższym musimy też myśleć o tym, w jaki sposób utrzymać fundację. Naturalnym kierunkiem było to, aby Wojtek podjął się działalności tynkarza naturalnego.
I dlatego tynkuję gliną już od 2014 roku. Tynkuję domy głównie z kostek słomy, które są od morza po południową Wielkopolskę, czyli od Wejherowa po Ostrzeszów.
I tak naprawdę nie boję się żadnych zadań związanych z tynkowaniem. Tynkuję również domy konwencjonalne, z białej, czerwonej cegły, domy zabytkowe, domy stare, gdzie są ściany odkrywane przez właścicieli, inwestorów i pod tynkami cementowymi czy starymi wapiennymi odnajdują cegły z gliny niewypalanej i powstaje pytanie, co z tym fantem zrobić, a ja już dzisiaj mówię, nie nakładać na to żadnych płyt gipsowo-kartonowych, tylko poszukać tynkarza glinianego.
Fundacja jest jedną z tych najlepszych rzeczy, jaka nam przytrafiła się w życiu. Dzięki niej mogliśmy zrealizować wiele swoich marzeń. Wszelkie informacje o naszej fundacji znajdziecie na stronie internetowej fundacja-cin.
.pl.
Ponadto możecie być z nami w stałym kontakcie za pośrednictwem naszego fanpage'a na Facebooku.
Naturalnie pozdrawiamy!
Naturalnie pozdrawiamy!